Podwórko 61 to generalnie przestrzeń, w której dzieci mogą bawić się swobodnie, na czym nam bardzo zależy. W dniu dzisiejszym mieliśmy otwarcie kolejnego elementu, który wchodzi w skład Podwórka 61, a mianowicie kuchni błotnej, która jest za nami, oraz sprzętów wykonanych z naturalnego drewna, służących też swobodnej zabawie, bardziej tutaj rozwijaniu motoryki u dzieci.
DCT w ramach programu Busole wybrało 7 grantów i właśnie Podwórko 61 było jednym z nich i szkoła dzięki programowi, dzięki grantowi otrzyma 36 tysięcy złotych na dodatkowe wyposażenie podwórka, jako że już w szkołę wspieramy naprawdę od wielu lat i całkiem niedawno stworzyliśmy żywy ogród, a teraz kolejny etap, czyli właśnie kuchnia, gdzie dzieci mogą z błota ugotować różne fajne rzeczy, co uczy kreatywności. I jest to dla nas bardzo ważne ze względu na to, że inwestycja w dzieci jest czymś bardzo istotnym, a na pewno ten rozwój, ruch na świeżym powietrzu jest czymś, no, co naprawdę jest znaczące.
Jesteśmy bardzo wdzięczni za zaangażowanie DCT, które na pewno podzieliło się tym, co ma, rzeczywiście z empatią podchodząc do tego, czego potrzebuje społeczność.